Większość z nas obstawiała, że ta walka nie wyjdzie poza pierwszą rundę, a wtedy miał wygrać Paczuski, a ty przez decyzję. A jaką ty miałeś wizję dzisiejszego pojedynku? No i gratulacje oczywiście.
Dziękuję. No starałem się wejść jak najbardziej skoncentrowany i możliwie jak najbardziej starać się skrócić dystans i obalić Radka, ale potoczyło się to trochę inaczej.
To się potoczyło tak jak cała twoja kariera, Michał, nie oszukujmy się. Ta walka była taka jak cała twoja kariera.
Nie rozumiem, nie rozumiem.
Wzloty, upadki. Ja to bym porównał, nie wiem, do pierwszej walki z Jayem Silvą. Tak to wyglądało.
Ciężko jest zmienić pewne nawyki, mimo tego, że naprawdę pokładam temu dużo uwagi, no to jednak ten zew waleczności i tego, że po prostu lubię się wymieniać pięściami, a oprócz tego czuję, że mam czym uderzyć, no to czasami po prostu mnie zapędza w taki ruch, a nie inny.
No właśnie, dzisiaj a propos zapędzania w róg, to był taki moment rzeczywiście, kiedy Radek, wydawało się, rozpoczął koniec tej walki, bo gdzieś ruszył, ty poczułeś te jego ciosy i znów dało sobie znać to twoje, nie wiem, takie wielkie wyczucie w MMA, no i to wielkie doświadczenie chyba.
Nie wiem, jak to mam powiedzieć, bo jesteśmy bardzo świeżo po walce i jakby sam jeszcze nie do końca pamiętam tego przebiegu walki, ale cieszę się bardzo, jestem przeszczęśliwy, mówię, będę to powtarzał wielokroć, że 20 lat w tym sporcie i mam okazję wystąpić na takim evencie. 6 lat temu nie było mi to dane, a dzisiaj po prostu jedno spełnienie z moich marzeń, które się spełniło.
To jest chyba jedyny taki wieczór, kiedy Karol Habros nie będzie cię ganił za tego prawego sierpa. Już tak mówiłem, polował, polował, polował. No, to upolował.
Nie no, to są oczywiście jakieś takie rzeczy odruchowe, które robimy, ale dzisiaj ten sierp uratował mi życie i tyle.
Czułeś, że musisz coś zrobić, bo to Paczuski już był w tym ogródku i witał się z gąską, czy po prostu wyszło tak, jak wyszło, czyli Lionheart?
To znaczy, no, byłem w opresji, więc starałem się ratować po prostu sytuację i na szczęście się udało, więc to jest walka, to są ułamki sekund i trzeba reagować i udało się zareagować w odpowiedni sposób, w odpowiednim czasie.
A poczułeś na rękawicy właśnie ten prawy, bo tak osunęliście się razem na matę i zastanawiam się, jak to wyglądało z twojej perspektywy.
Nie poczułem, szczerze powiedziawszy nie poczułem, musiałbym zobaczyć teraz powtórkę, bo sam nie wiem, jak to się stało, ale takie ciosy, przepraszam, są najgorsze właśnie.
A co poczułeś, kiedy przy twoim nazwisku na wejściu była taka wielka wrzawa na całym stadionie?
No to ogromna wdzięczność jest, nie? To jest ogromna wdzięczność, że tyle lat kariery i mówię, były upadki, były wzloty, jednak ludzie są za mną.
To otwarcie, to twoje wyjście przed samą walką, no to mogło rozstroić, a mogło nastroić. Czy nie było momentu wzruszenia i braku koncentracji przed wejściem?
Nie, nie, czerpałem po prostu dzisiaj jak jakiś Bóg słońca energię z tego wszystkiego i delektowałem się tym każdym dźwiękiem, każdą sekundą i po prostu wiedziałem, że muszę dobrze wejść w walkę. Nakręciłem się mocno przed walką i wiedziałem, że to jest Dobra właśnie taka poza, żeby tak wejść w walkę, dlatego też przebiegłem, nie dekoncentrowałem się fanami, po prostu chciałem tam wejść i zrobić to, co mam do zrobienia i tyle.
Ale dobrze nie wszedłeś w walkę. Radek cię czymś zaskoczył?
No tak, no oczywiście, że tak, ale chodziło mi o same wbiegnięcie jakby, żeby to trwało jak najkrócej, bo naprawdę czułem bardzo pozytywną energię w związku z tym wyjściem. Fajnie też, że było wyjście, moja od razu walka, więc nie miałem jakiejś przedłużonej rozgrzewki, nie było jakiejś sytuacji, że musiałem poczekać chwilę, bo reklama, bo coś tam, więc mówię, no wszystko się dzisiaj ułożyło super.
Mówiliśmy dużo o tej przed walką, o tej ambicji, czy weźmie górę. Trochę wzięła i tak sprowadzeń nie szukałeś, ale czy był taki moment po tym, jak otrzymałeś ten cios, chyba cross, który lekko cię zamroczył, żeby po tych nóg szukać?
No tak, już tam była sytuacja, że się przytuliłem do nogi, ale Radek umiejętnie z tego uciekł i wróciliśmy do stójki, tak, więc był taki moment zwątpienia i próba ratowania się sytuacji.
To jest taka dodatkowy smaczek, że udało ci się pokonać w tej walce kickboksera w jego płaszczyźnie?
Nie można tak tego nazwać, no to była otwarta walka i to jest MMA, tu wszystko się może zdarzyć, naprawdę. Ja też mam czym uderzyć, może nie jestem aż tak technicznym zawodnikiem jak Radek, ale mam świadomość tego, że czy uderzę lewą, czy prawą ręką, to jestem w stanie ściągnąć przeciwnika.
Zdajesz sobie sprawę, że ty dzisiaj przedarłeś tak na pół wiele kuponów? No to już piszą.
No widziałem, że były stawki 9,5 złotego na to, żebym wygrał przed czasem i żałuję, że nie postawiłem domu.
Jakie plany teraz? Odpoczniesz chociaż trochę? Czy tak jak to masz w zwyczaju, pojawisz się za 2 dni na sali treningowej?
Nie mam po czym odpoczywać, a jest co do poprawiania, więc mówię, ja trenuję, bo ja to lubię, bo mi to sprawia przyjemność.
Więc wybuchły wielkie emocje już po tej samej walce, po tym jak już ogłoszono werdykt. Byłem, jestem, będę. Takie padły słowa na zakończenie tej twojej wypowiedzi. To znaczy to jest tak o przeszłości, ale o przyszłości też trochę nam powiedziało to dzisiaj.
Łatwo się dzisiaj mówi, bo wygrałem, tak? To są takie sytuacje, że ludzie cię oceniają przez pryzmat ostatniego pojedynku. Dzisiaj wygrałem, więc jakby tą myśl będą oddalać od moim zakończeniu kariery, tak? Zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. Mówię, ja się czuję dobrze na treningach, mam świetny sztab szkoleniowy, dołączył do mnie Marcin Gandy, który jest fenomenalnym dietetykiem, Jakub Chycki, który jest fenomenalny, jeżeli chodzi o przygotowania, mam Pawła Nędziego, mam Bagiego, mam Karola Habrosa, mam świetnego fizjoterapeutę, mam Morsa, mojego przyjaciela i naprawdę czuję się mocny, oni we mnie wierzą, więc ja w siebie wierzę też.
Mówi się o tym, że będzie gala KSW w tym roku jeszcze w Szczecinie. To może to też jakiś taki pomysł ewentualny na jakąś przyszłość.
Może się odezwą, może będę miał akurat wolny wieczór.
Michał, kończymy już, bo zaraz nas przegonią. Komu dedykujesz to zwycięstwo?
Się zejdzie.
Nie, wiesz, mówię, im jestem starszy, tym bardziej chronię moje prywatne otoczenie, ale na pewno dedykuję to moim przyjaciołom, mojemu przyjacielowi Morsowi i mojej rodzinie po prostu.
A twój typ na walkę wieczoru?
I tyle. Mamet oczywiście.